Go Buster!
Zobaczcie, to pędzle. Buster i przyjaciele będą dziś malować ściany w Bustera pokoju. Ale super! Autobus mama przywiozła kilka puszek kolorowej farby. Przyjaciele mogą pomalować ścianę pod oknem. Hmm, jakiego koloru użyje Buster? Scout wybrała fioletową farbę, Ash zdecydował się na czerwoną. A Buster? Na żółtą. No tak. Zabierzmy się za malowanie. Ups. Ash robi czerwoną plamę. Tuż obok plamy Scout. A Buster robi żółtą plamę. Wspaniale! Ciekawe, co Scout postanowiła namalować. To rakieta! Super! Kolej na Bustera. Co on namaluje? O, to trzmiel! Dalej, Busterze! Aż po szafkach się nie maluje. Przyjaciele urządzili kolorową bitwę. Uważajcie, z farbami może być niezły bałagan. Orety, wszystko jest w farbie. Ale bałagan. O, o, żółta farba rozlała się na podłogę. Fioletowa też. Ojej. Autobus mama zastanawia się, skąd tyle hałasu. To była super zabawa. O, o, przyjaciele nie pomyśleli, że zrobi się z tego niezły bałagan. Buster ma plan. Można wszystko zmyć wodą z węża Asha. Woda zmywa farbę. Świetna robota, Ash. O nie! Nadjeżdża autobus mama, a dookoła wciąż jest bałagan. Czas się umyć. Ash spłukuje farbę z Bustera. Chlup! Następna w kolejce jest Scout. Wygląda na świetną zabawę. Kolejna Asha. Wszyscy świetnie się spisali. Wow! Pokój lśni czystością. Ash i Scout muszą już wracać do domu. Ups, chyba nie wszystko udało się wyczyścić.